Marcin Kluczek. Chciałem podziękować pani prezydent za przyjazd do naszej dzielnicy. Jestem zaskoczony tak niską frekwencją w porównaniu z innymi dzielnicami, jeśli chodzi o mieszkańców. Chciałem Państwu pogratulować organizacji tego spotkania. Ubolewam tylko, że nikt nie wpadł na pomysł, żeby w takim samym stylu zorganizować spotkanie na temat ustawy śmieciowej i sposobu jej realizacji w Warszawie. Mam pytanie do pana komendanta Szydło. W Wesołej czujemy się bezpiecznie. To między innymi efekt pracy policjantów tutejszego komisariatu na czele z komendantem Mączkarowskim. Dziękujemy. E, chciałem się zapytać pana komendanta, e, jaki jest przewidywany harmonogram prac nad nowym komisariatem i jak państwo zamierzacie rozwiązać służbę policjantów w dzielnicy w tym czasie. E, I pytanie do pani prezydent. Chcielibyśmy państwu jako redakcja zasugerować zastanowienie się nad problemem, jakim jest przejazd kolejowy w centrum Wesołej. W ostatnich latach dochodzi do kilku wypadków rocznie, w którym giną piesi. Idealne byłoby bezpieczniejsze przejście, może podobne do tego w Rembertowie, ale rozumiemy, że to trudne i kosztowne rozwiązanie. Prostsze to między innymi kampania informacyjna i postawienie luster. Gdy stoi pociąg, nie widać przeciwnego kierunku i to zazwyczaj decyduje o wypadkach, gdy jest pośpiech, roztargnienie, to dotyczy dzieci, to dotyczy osób starszych. Kolejną sprawą jest plac postojowy. To nie jest parking. Tutaj ten wątek się pojawił. Dochodzi tam do wielu łamań, brakuje oświetlenia i kamer, które monitorowałyby teren. Ja rozumiem, że Park and Ride powraca i oddala się od nas, jeśli chodzi o Wesołą, chociaż stanowi to dla nas dość duży problem. Tutaj naprawdę dużo samochodów parkuje. Zastanawiamy się, czy nie byłoby możliwości ulokowania go na przykład po północnej stronie toru w sąsiedztwie osiedla Plac Wojska Polskiego. Tam jest chyba teren, który należy do miasta. Kolejna rzecz, brak, to, to akurat nie dotyczy bezpieczeństwa, brak biletomatu w centrum Wesołej. Przydałby się na peronie, taki stoi w Rembertowie. I ostatnia kwestia, na spotkaniu z dyrektorem Piotrem Karczewskim z Biura Gospodarowania Gospodarki Odpadami Komunalnymi pojawiła się kwestia palenia przez mieszkańców gazet, które służą rozpalaniu w kominkach. Spotkało się to z krytyką pana dyrektora. Ja chciałem się zapytać, jak to się ma w stosunku do M P O, które mając zgodę na składowanie soli w jednej z dzielnic, urządziło sobie nielegalną bazę przeładunkową. Dziękuję, to wszystko.
Dziękuję bardzo. Zadał Pan bardzo złożone pytanie z kilku, kilku wątków poruszających naraz. Jeżeli moglibyśmy może się odnieść do tego pierwszej części, czyli chodzi tutaj o nową siedzibę komisariatu, tak?
Myślę, że ja tutaj mam bieżącą wiedzę na temat budowy i komisariatu i harmonogramu działań związanych z budową. Otóż praktycznie być może jeszcze w tym tygodniu zostanie wydane pozwolenie na budowę tego komisariatu, a w ogóle chciałem tutaj poinformować, że po wielu latach starań doszło do decyzji i przyznania środków na budowę nowej siedziby komisariatu w Wesołej. Ta budowa ma szansę rozpocząć się mniej więcej za miesiąc. Z moich informacji uzyskanych z Komendy Rejonowej Policji wygląda to tak, że służby operacyjne będą stacjonować w Rembertowie. Tutaj będzie punkt przyjmowania zgłoszeń zlokalizowany w Wesołej, najprawdopodobniej z Ochotniczej Straży Pożarnej, natomiast w siedzibie Urzędu Dzielnicy Wesoła będą e, urzędować, będą załatwiać sprawy mieszkańców dzielnicowych. Także to na dzisiaj tak wygląda i jeżeli chodzi o, o terminy, to e, te terminy, ta siedziba powinna powstać e, mniej więcej za rok, rok i trzy miesiące powinien ten komisariat już być oddany na potrzeby policji. Jeżeli chodzi o pytanie dotyczące Park and Ride, ja może nie po kolei, ale tak jak Państwo wiecie, był już projektowany postój dla samochodów przy stacji P K P w systemie Park and Ride, natomiast to projektowanie skomplikował fakt przebudowy torów kolejowych. Kolej ma już wydaną decyzję środowiskową na budowę dwóch dodatkowych torów kolejowych, które mają być prowadzone do Sulejówka Miłosnej i w związku z tym te prace projektowe zostały przerwane, natomiast my jesteśmy w kontakcie z Z T M-em, z Zarządem Transportu Miejskiego i otrzymaliśmy na naszą prośbę, po też naszych wskazówkach, informację, taki właściwie plan, który pokazuje, jak są możliwe lokalizowanie stanowisk postojowych, ale już w związku z przebudową. I też następna informacja, taka, która tutaj też padło pytanie, jest w ramach tej przebudowy torów kolejowych przewidziany tunel, który by bezkolizyjnie pozwalał przekraczać tory kolejowe. To jest z informacji od kolei, to też z dosyć wysokiego szczebla, bo byliśmy na spotkaniu z wiceministrem transportu w tej sprawie. Mamy te informacje, że ta budowa po uzyskaniu decyzji środowiskowej powinna się rozpocząć no, w najbliższym okresie. Mnie ciężko mówić to o dokładnych datach, ale to mniej więcej tak wygląda.
Dziękuję bardzo. Pani dyrektor Biura Bezpieczeństwa, bardzo proszę i zarządzania kryzysowego.
Dziękuję bardzo. Ja przy okazji chciałam powiedzieć, że budowa nowego komis- komisariatu w państwa dzielnicy to jest bardzo duża zasługa pana burmistrza, dlatego że uzyskaliśmy, czy te pieniądze w cudzysłowie wyciągnęliśmy z Komendy Głównej Policji. Pan burmistrz znalazł pieniądze na zrobienie projektu, Taki mieliśmy, taką mieliśmy umowę. Komenda Główna Policji sfinansuje te inwestycje, co jest bardzo dużym osiągnięciem, ale to jest wielka zasługa pana burmistrza, także możecie państwo być dumni.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, pan komendant społeczny.
Bardzo dziękuję moim przedmówcom za udzielenie tak wyczerpujących informacji. Cieszę się bardzo i dziękuję. Ja tylko w takim razie chciałbym dopowiedzieć, że zapewniam, iż mimo tych różnych niedogodności, które zawsze są związane z budową czy remontem, w tym przypadku z budową nowego komisariatu, to policjanci, którzy powinni pełnić służbę na ulicy, na osiedlu, na drodze, na pewno tam będą pełnić służbę i zrobimy wszystko, żeby również dla mieszkańców nie było to zbyt dużą dolegliwością. Dziękuję.
Dziękuję uprzejmie.